Witajcie. Dzisiejszy temat soda oczyszczona, która jest stosowana w lecznictwie zarówno konwencjonalnym, jak również alternatywnym. Film ten podzieliłem na dwie części. Pierwszy film, który nagrałem i który zamieszczam dzisiaj, to jest na temat zakwaszenia żołądka i czy test z sodą oczyszczoną rzeczywiście jest wiarygodnym testem na zakwaszenie żołądka. Natomiast drugi film, który nagram za kilka dni, będzie dotyczył zastosowania sody oczyszczonej w leczeniu nowotworów. Moi drodzy, soda oczyszczona jest stosowana w medycynie konwencjonalnej, między innymi w leczeniu kwasicy metabolicznej, jako wlew dożylny 8% roztworu właśnie wodorowęglanu sodowego. I tutaj taka ciekawostka, że soda oczyszczona alkalizuje mocz i może mieć zastosowanie w leczeniu zatrucia tymi truciznami, które mają odczyn kwaśny. Dlatego, że trucizny o odczynie kwaśnym są szybko wydalane właśnie w zasadowym moczu. Dotyczy to zwłaszcza kwasu barbiturowego, jego pochodnych, czyli leków stosowanych w psychiatrii, ale także dotyczy to kwasu acetylosalicylowego, czyli popularnych leków, niesteroidowych leków przeciwzapalnych stosowanych w lecznictwie. Czyli jeżeli ktoś sobie weźmie całe opakowanie aspiryny, albo ktoś będzie chciał popełnić samobójstwo i weźmie sobie całe opakowanie kwasu barbiturowego czy barbituranów, to soda oczyszczona, alkalizując mocz, zwiększa wydalanie tej trucizny, chociaż mam nadzieję, że z tej porady nikt nigdy nie skorzysta. Kolejnym takim zastosowaniem jest zwiększanie działania przeciwbólowego sody oczyszczonej, zwłaszcza dotyczy to kodeiny, ale także kofeiny. Innym takim zastosowaniem to jest wybielanie zębów. Tutaj soda oczyszczona znajduje się jako składnik wielu past do zębów, ale używana jest także jako osobny składnik właśnie do płukania jamy ustnej i gardła. No i chyba najbardziej znane zastosowanie to w leczeniu zgagi, w objawowym leczeniu zgagi. Ale należy pamiętać, że soda oczyszczona zwiększa pH soku żołądkowego, czyli podnosi, to znaczy staje się on bardziej alkaliczny, z prawidłowego fizjologicznego na poziomie około 2 do około 4, nawet do około 6, ale nie hamuje przy tym działania pompy protonowej oraz nie hamuje działania komórek okładzinowych żołądka. W związku z tym działanie sody oczyszczonej jest bardzo krótkotrwałe i po godzinie żołądek już przywraca fizjologiczne pH, w związku z tym tę sodę oczyszczoną w dolegliwości, jakiej jest zgaga, stosuje się zwykle bardzo często, ponieważ, tak jak wspomniałem, działa bardzo krótko. <clears throat> Moi drodzy, soda oczyszczona, czyli wodorowęglan sodu, po przyjęciu doustnym wchodzi w reakcję z kwasem solnym w żołądku. W wyniku tej reakcji powstaje kation sodowy i anion chlorkowy, czyli po prostu sól kuchenna, a także powstaje woda i dwutlenek węgla. Dwutlenek węgla wydala się z organizmu w postaci odruchu, który nazywamy odbijaniem, ale także może dyfundować, ponieważ jest niskocząsteczkowym gazem, może łatwo dyfundować przez błonę śluzową żołądka do krwi i dostawać się do płuc i być wydychany z powietrzem. Moi drodzy, tak zwany test na zakwaszenie żołądka, który polega na rozpuszczeniu w wodzie sody oczyszczonej i pomiarze czasu, po którym wystąpi zjawisko właśnie odbicia się, czyli wydalenia dwutlenku węgla. <clears throat> Im później to nastąpi, tym mniejsza ilość dwutlenku węgla powstaje w czasie, w związku z tym wysuwa się taki wniosek, że żołądek jest mniej zakwaszony, czyli mniejsza ilość kwasu solnego jest wytwarzana w żołądku. Tak naprawdę, moi drodzy, istnieje wiele czynników mających wpływ na odruch odbijania. Tak naprawdę takim głównym czynnikiem wcale nie jest ilość powstającego dwutlenku węgla. Takim innym czynnikiem jest aerofagia. Moi drodzy, każdy w inny sposób spożywa na przykład określony płyn. Można go spożyć łapczywie, połykając duże ilości powietrza, albo na przykład spożywać powoli, połykając bardzo małe ilości powietrza. W związku z tym zawsze połykamy powietrze. Jest to zjawisko aerofagii, każda osoba inną ilość tego powietrza połyka. Dalej, perystaltyka przełyku i perystaltyka żołądka. Wracając do poprzedniego, im więcej powietrza nabierzemy, połkniemy, to tym szybciej należy oczekiwać, że ten odruch odbicia się wystąpi, tak? <clears throat> Dalej, perystaltyka przełyku i perystaltyka żołądka, która może być żywa albo leniwa. Jeżeli mamy żywą perystaltykę żołądka, to ten gaz jest wpychany dalej do dwunastnicy, część wstępującą dwunastnicy dalej do jelit. Także odruch ten odbicia może nie wystąpić wcale lub może wystąpić bardzo późno. Dlatego, że ten gaz wyjdzie po prostu z drugiej strony w postaci, no po prostu puścimy bąka. Ale, moi drodzy, ktoś, kto ma leniwą perystaltykę, gromadzi ten gaz w żołądku, w związku z tym należy oczekiwać, że ten odruch odbicia się wystąpi szybciej. Ponadto przełykanie śliny pobudza perystaltykę żołądka. Należy oczekiwać, że jeżeli przełkniemy ślinę, to ten odruch odbicia się wystąpi później. Dalej, moi drodzy, czynniki neurohormonalne, a zwłaszcza warunkujące napięcie dolnego zwieracza przełyku. Jeżeli zwieracz jest rozluźniony, no to bardzo łatwo wystąpi odruch odbicia. Jeżeli jest mocno obkurczony, to wręcz przeciwnie, nastąpi dużo później. Dalej, moi drodzy, stan zapalny i stopień przekrwienia i ukrwienia żołądka. Jak już wspomniałem, ten gaz nie tylko jest wydalany w postaci powietrza, które wydostaje się z żołądka, ale przenika przez błonę śluzową żołądka, dostaje się do naczyń włosowatych, krwionośnych, dalej do płuc, jest wydychany z powietrzem i u każdej osoby ta ilość, która przenika, dyfunduje przez błonę śluzową, jest inna. Zależy od przede wszystkim stanu zapalnego błony śluzowej żołądka, który powoduje, że jest bardziej przekrwiona, w związku z czym łatwiej dochodzi do dyfuzji dwutlenku węgla właśnie do naczyń włosowatych i dostania się tego gazu do krwiobiegu. Czyli, moi drodzy, nie można na podstawie testu z sodą oczyszczoną wnioskować o stopniu zakwaszenia żołądka. Na dowód podam to, że przecież gdy wypijemy produkty kwaśne, które nie wchodzą w reakcję z naszym sokiem żołądkowym, tak jak na przykład sok z cytryny, wodę z sokiem z cytryny, to również występuje zjawisko odbicia się, zjawisko odbijania. Jeżeli nie spożyjemy żadnego posiłku, a cierpimy na dyspepsję, to również często nam się odbija. Jest to tak zwane puste odbijanie, niezwiązane z wytwarzaniem żadnego gazu. Dlatego, moi drodzy, lekarze klinicyści do tego testu podchodzą nie tyle nieufnie, ale po prostu uważają go za bezwartościowy. Na podstawie tego testu na pewno żaden lekarz nie podejmie decyzji ani terapeutycznych, ani klinicznych. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że zgaga może występować przy nadkwasocie, prawidłowym wydzielaniu żołądkowym i niedokwasocie. Jeżeli ktoś ma zbyt silne wytwarzanie kwasu solnego, to również może mieć zgagę. Niektórzy uważają, że prawidłowe wydzielanie podtrzymuje prawidłowe napięcie zwieracza przełyku, co jest nieprawidłowym twierdzeniem, dlatego że na przykład w chorobie Zollingera-Ellisona ludzie cierpią na potworną zgagę i mają bardzo silne, intensywne wydzielanie kwasu solnego w żołądku. Jeżeli ktoś ma zmniejszone wydzielanie, również może mieć zgagę, jeżeli właśnie dolny zwieracz przełyku nie pracuje prawidłowo. Dobrze, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Zachęcam Was do oglądania kolejnych filmów i pozdrawiam Was. Cześć.